Z okazji świąt Bożego Narodzenia życzę Wam, kochani parafianie, wytrwałego poszukiwania Boga, który jest nam bliski. Jezus przychodzi do nas nie tylko w swoim narodzeniu. On jest w otaczającej nas rzeczywistości, a przede wszystkim w drugim człowieku. Życzę, by światło płynące z wcielonego Syna Bożego rozjaśniało mroki naszych serc i dało siłę do przebaczenia doznanych krzywd. Tylko wolni od zawiści jesteśmy gotowi do przyjęcia duchowych darów płynących z Bożego Narodzenia. Dzielony opłatek niech nie będzie tylko zwyczajnym gestem, ale wyrazem naszego szczerego przebaczenia i znakiem pojednania w naszych rodzinach i w naszej wspólnocie parafialnej. W imieniu duszpasterzy dziękuję Wam, drodzy bracia i siostry, za przykład życia płynącego z wiary, za modlitwę za nas klaretynów, okazywaną codziennie życzliwość, wsparcie, gesty sympatii, uśmiech i ofiary materialne. Dzieląc się z Wami opłatkiem, zapewniam o pamięci modlitewnej we wszystkich Waszych intencjach. Szczęść Boże!